Dzisiaj pomyślałam sobie, że opowiem Ci na temat Personal Tax Account. Co to jest, po co nam to, w jaki sposób się tam zalogować. Jestem przekonana, że większość osób już o tym słyszało gdzieś, bądź ma już nawet założone tam konto, aczkolwiek warto wspomnieć, bo jest to dosyć istotne. System podatkowy w Wielkiej Brytanii jest dosyć prosty. Tutaj nas rozlicza pracodawca. Bardzo często nasi klienci przychodzą po zakończonym roku podatkowym, mówią: Pani Agnieszko, ja bym chciał się rozliczyć. Nie ma takiej potrzeby. Jeśli jesteś zatrudniony, nie samozatrudniony, to się z niczego nie rozliczasz. Rozlicza cię pracodawca, a wszystkie informacje na temat twojego rozliczenia znajdziesz właśnie w Personal Tax Account. Jakie jeszcze informacje możemy tam znaleźć? W momencie, kiedy mamy już dostęp do Personal Tax Account, jesteśmy w stanie zobaczyć historię naszego zatrudnienia, wszystkich pracodawców, u których pracowaliśmy, wszystkie wypłaty, jakie otrzymaliśmy od pracodawcy oraz składki, które zostały z nich odciągnięte, czyli podatek i National Insurance. Mamy możliwość wglądu w nasz National Insurance Number, wydrukowania oficjalnego listu z nadaniem numeru insurance. Mamy również dostęp do tax credits, do składek emerytalnych. Jesteśmy w stanie sprawdzić, kiedy możemy przejść na emeryturę, w jakiej kwocie ta emerytura będzie, jakie składki są opłacane na tą emeryturę, czy może mamy jakieś braki w składkach i należałoby je uzupełnić. Oprócz tego widzimy informacje na temat zasiłków, takich jak Child Benefit, Marriage Allowance, Tax Credits. Więc naprawdę jest tam dużo informacji, a będzie ich jeszcze więcej. Z tego, co rząd planuje, będzie jeszcze więcej informacji na tym koncie w przyszłości. Jak się tam zarejestrować, w jaki sposób uzyskać dostęp? Nie jest to skomplikowane. Jesteśmy w stanie zrobić to z fotela naszego w domu i zajmie to maksymalnie 10 minut. Są dwa sposoby. Jeden jest to weryfikacja poprzez nasz paszport. Skanujemy paszport, porównujemy go ze zdjęciem twarzy. W momencie, jeśli zostaniemy zweryfikowani, mamy pełen dostęp do Personal Tax Account. Drugi sposób jest to za pomocą informacji na nasz temat. Jeśli masz przy sobie payslip bądź P60, brytyjskie prawo jazdy na przykład, bardzo łatwo zweryfikujesz się, odpowiadając po prostu na pytania, które znajdziesz na swoim P60, payslipie czy prawie jazdy. Po zweryfikowaniu się system udostępnia Ci już dostęp do tego konta Personal Tax Account. Do czego ono nam się jeszcze przyda? Przydaje się również do aplikowania o zasiłki, takie jak Universal Credit, takie jak Tax Credit czy Marriage Allowance. Również w momencie, kiedy składamy o te zasiłki wnioski, jesteśmy weryfikowani poprzez Personal Tax Account. Bardzo prosto, bardzo szybko i mniej komplikacji w przyszłości. Jeśli nie masz jeszcze tego konta, bądź znasz kogoś, kto nie ma i nie wie, jak uzyskać dostęp do niego, zapraszamy do kontaktu. Na pewno pomożemy Ci w uzyskaniu wszelkich informacji, w uzyskaniu dostępu do Twojego konta. Pokażemy, jak się po nim jak się nim posługiwać, jak się po nim poruszać i gdzie szukać jakichkolwiek informacji. Dziel się tym nagraniem, wysyłaj dalej, udostępniaj. Pamiętaj, żeby zasubskrybować naszą stronę, a my na pewno będziemy w stanie Ci pomóc. Zapraszamy do kontaktu.